Pięknie drinka, nie dość, że smaczny, gorzkawy, aczkolwiek kwaskawy smak czujemy w tym słodkim, bąbelkowym drinku, który szampan nam wzbogacił bąbelkami. I uwaga, nasz tutaj. No to tak, witam was bardzo serdecznie wszystkich. Tych, co oglądają to na odcinku na YouTubie i tych, co oglądają to właśnie teraz tutaj na live'ie. To jest zakończenie live'u, który trwa już około 6 godzin. Więc spoko. <laughs> Tu już Patryk mi pisze na czacie, zacznij od nowa wstęp, więc zaczynam od nowa wstęp. To był właśnie taki wstępniaczek. I zaczynamy. Więc zaczynamy od oczywiście polskiej dobrej wódki. Dolejmy trochę wódeczki. Do tego ja bym dodał jednak troszeczkę, nie limczo, to jest limowy, to jest limonka. Trochę limoneczki. I oczywiście trochę absyntu. Absynt jest najlepszy. Oczywiście dodajmy cytryneczkę. I to szejkujemy i podajemy z cytrynką na ciepło. To jest niespodziewane, że jednak tak możemy podać alkohol na ciepło. Tym bardziej polską wodkę. I uwaga, nasz barman zaraz degustuje nasz przecudowny trunek, a widzimy tutaj na czacie, wy tego nie widzicie, Patryk pozdrawia babcię, ciocię i dziewczynę. Ten oto drineczek z wodką smakował na 5600 punktów naszemu barmanowi. To jest nawet nieźle. Najwięcej wyciągnąłem chyba u niego około 7000. Zaraz mi tu czat powie, Patryk z wujkiem, ile to było. Więc dodajmy trochę pikanterii do naszego drineczka. Oczywiście nie za dużo, nie za mało, żeby to nie było za bardzo mocne. Dodajmy oczywiście polską wódkę. Wujek, oczywiście ciebie też pozdrawiam i witam serdecznie. Błagam, że go nie pozdrowi. Jestem. <laughs> Nie no, zaraz się obrazi na mnie. Nie obrażę się. Dodajmy trochę lodu. I co my tu daliśmy? Ostry, wódka i dajmy sok limonkowy. Oczywiście limonkę już do pełna. To szejkujemy. I podajemy to z cytryneczką. Wszystkie nasze drinki dzisiejsze będziemy podawać z cytrynką, co pozwoli nam poczuć bardzo dobry smak tegoż trunku.
Uwaga, nasz barman próbuje naszego drineczka i chyba dobry. 6000 punktów. No kurde, powiem wam. Nieźle, nieźle. Do rekordu brakuje mi jeszcze 1500, jak tutaj mi pisze Patryk. To nieźle. No to leźmy mój popisowy drink dla tego naszego ulubionego barmana. Czyli dodajemy odrobinkę wódki. Ale pamiętajcie, z wódką nie wolno przesadzać. Pijcie z głową, bo wódki nie za dużo. Dodajmy oczywiście lodu i odrobinę limonki. To wszystko szejkujemy troszeczkę i podajemy to z cytryneczką. Oczywiście wszystkie drineczki u nas podajemy z cytrynką, bo cytrynka daje kwaskowości naszemu napoju. Bo i uwaga, nasz barman próbuje naszego niesamowitego, mojego popisowego drinka, czyli wódka, limonka i troszeczkę lodu. Jak widzicie, gwiazda rolka aktywowała się. 7640 punktów. Chyba nowy rekord. Dobra. To teraz zaczynamy kombinować. Ja bym dodał troszeczkę wermontu. Odrobinkę wermontu, bo to drogie. Dodajmy trochę pikanterii do naszego drineczka. I oczywiście dodajmy troszkę soczku, może tym razem pomarańczowego. Wystarczy. Dodajmy do tego trochę lodu i dopełnimy to wódką. To jest wódka, to jest wódka. I wszystko szejkujemy. Już? Bo wybuchnie. A jak pierdzielnie, to tylko raz. I podajemy oczywiście z cytrynką. I zobaczmy, jeszcze nasz tutaj barman się nie przekręcił przez podawane przez nas napoje. Ale no co mogę powiedzieć, no. Powiedziałem chyba to za wcześnie, bo jednak ten koktajl mu za bardzo nie smakował. Spowodował u niego niestety efekty uboczne typu wymioty, ale 3,5 tysiąca punktów nam dał. Więc może takie drinki ten właśnie barman preferuje.
<laughs> Tutaj wujek pisze, że ten co nagrywa w ogóle. No tak, no tak. Stałem się zdziebko aktywniejszą osobą. Czemu nie mogę tego wyłączyć dźwięku? Halo? Dobra, nieważne. Lećmy dalej. Co by tu dodać? Dodajmy trochę pikanterii do naszego drineczka. Jesteśmy na premierze odcinka z barmana. Dokładnie, Patryk. Dobrze mówisz. Trochę wódeczki. I odrobinkę limonki. I teraz, co was zaskoczę, dodamy do tego lodu. Szejkujemy. I podajemy z cytrynką. Uwaga. O! Barman próbuje naszego drineczka i o, wąsik mu się podwinął do góry. Chyba zdziebko za mocne, ale 4000 punktów. Tutaj właśnie podpowiem wam, ludzie, którzy oglądają to na YouTubie, wujek właśnie napisał, że to jest najlepszy live. Szkoda, że spać mu się chce, więc zapraszam was na Facebooka właśnie na te live i łapka w górę, subskrybujcie, wiecie o co chodzi. Musiałem tak właśnie zmusić wszystkich do oglądania tego odcinka. <laughs> Patryk pisze, że też się mu chce spać, ale chce zobaczyć zakończenie tego barmana, zabawy barmanem, więc na zakończenie oczywiście będzie co? Wlejemy wszystkie dostępne trunki i dodatki i zobaczymy, jak mu posmakuje to. To już wujek kiedyś próbowaliśmy, jak dobrze pamiętam, ale wtedy chyba zapomniałem o jednym dodatku, tak? Ale tym razem jeszcze spróbujmy zrobić coś dobrego z whisky. Oczywiście pamiętajcie, alkoholu dajemy odrobinkę, żeby nie było za dużo. Do tego dajemy limonkę i odrobinę wódki, żeby wzmocnić smak naszego drineczka. Dodajemy lodu, mieszamy i dodajemy cytryneczko. Cytryneczkę dodajemy i to spowoduje, że nasz drink będzie miał odpowiednią kwasowość. I teraz nasz barman zdegustuje naszego kolejnego drinka. No, na zdrowie.
Niestety, niestety nasz drink nie przypadł naszemu barmanowi kochanemu do gustu. Dał 3900 punktów. Nawet, nawet, ale bywa. <laughs> Wujek tutaj poprawia ładnie Patryka, bo Patryk zaczął pisać głupoty. Co dodamy dzisiaj? Calvados, nawet nie wiem, co to jest, ale dodajmy ociupinkę. To niebieskie, o, troszeczkę ginu. Dodajmy do tego odrobinę bąbelków, czyli szampana. Szampagnę do tego lodu. I oczywiście dodajmy trochę pikanterii do naszego drineczka, ale odrobinę i wszystko wymieszajmy. I tu was zaskoczę. Tego podajemy bez cytryny. Ten drink nie może być ze cytryną, bo to jest słodziutki, musujący drink z północno-niemieckiej części Australii. Bardzo przypadł do gustu wielu podróżnikom, ale niestety on jest dość mocno, jak widzicie, pikantny. Nie każdemu podchodzi takie właśnie drinki, takie właśnie smaki, ale jak widzimy, no mało ocenił nasz barman, ale nasz barman nie zna się na australijskich, niemieckich, północnych smakach tamtejszej mniejszości narodowych, więc nie można się z nim kłócić. Ale wiesz, zmienne są gusta, dajmy troszeczkę tequili. Do tego oczywiście lodu. Dajmy odrobinę wódeczki. I wszystko zalejmy sokiem. Nie tym pomarańczowym. Prawie podałem zły sok. I oczywiście wlewamy już do pełna. Szejkujemy. I trochę może opowiem wam historii tego drineczka. Oczywiście to też podajemy z cytrynką. Ten drink był bardzo popularny w południowej Polsce, a wynalazł go pewien żul mieszkający pod monopolem, który stwierdził, że ten drink będzie cudownie podkreślał smaki tamtejszych trunków niskobudżetowych. Ale jak widzicie, barman bardzo docenia te smaki północnej Polski. Nazwa tego drinka jest bardzo wymowna, bo się nazywa Żul in the Mall i bardzo, bardzo przypadł do gustu naszemu barmanowi na 5617 punktów w skali jego zajebistości.
Więc lećmy dalej. Kolejny drineczek, nie ma co czekać. Więc zacznijmy od absyntu. Do tego dolejmy naszej wódeczki. I wszystko zalejmy bąbelkami szampana. Do tego dodajmy troszeczkę lodu i to wszystko musimy tylko zamieszać. Dajmy z cytrynką i serwujemy to. I zobaczmy, czy nasz barman polubi tego drinka. To już jest z północnej Polski wynaleziony na Mazurach drink. Gościu sobie siedział, robił grilla i stwierdził, że zrobi właśnie takiego drinka. Jak widzimy, ten drink nie jest dla mocnych głów, to jest drink dla wyjątkowych osób, które degustują i spożywają alkohol w dość dużych ilościach i byle co ich nie rusza. Jak widzicie, nasz barman, który zazwyczaj po skosztowaniu drinka wypluwa go, a nie połyka, nie jest przyzwyczajony do właśnie takich mocnych drinków. I jak widzicie, niestety zrobił glebę na ziemię, przysłowiowo poleciał na ryj. Ale no to się zdarza, to się zdarza. I dojdźmy do finałowego drinka, który wujek Patryk, wiele osób jak graliśmy właśnie w barmana, sugerowało, żebym zrobił, czyli dodał wszystko naraz. Więc zacznijmy od delikatnej pikanterii, do tego triple seka i creme au de cacao, czy jak to tam się nazywa. Oczywiście to coś, to jest absynt i Vermont. Do Vermonta dodajemy Calvados. To wszystko zalewamy ginem. Do ginu po ginie tequileczka, odrobineczkę i oczywiście szampanik dla wzbogacenia smaku bąbelków. Lecimy po whisky. To jest whisky? To jest whisky. I oczywiście tu są dwa szampany, więc użyję tylko jednego. Dajemy to coś i dodajemy kolejny pomarańczowy trunek, wódeczkę, jeszcze kropelkę, sambuka i pomarańczowy soczek, cranberry to soczek, dobrze, limonka Truciznę. I tonik. Dobra, i po toniku dodajemy lodu. Szejkujemy wszystko. I dodajemy oczywiście z czym? Z cytrynką. Nie ma nic lepszego niż cytrynka nałożona na kubeczek drinka, lekko skórką oplatamy tak pięknie drinka, nie dość, że smaczny, gorzkawy, aczkolwiek kwaskawy smak czujemy w tym słodkim, bąbelkowym drinku, który szampan nam wzbogacił bąbelkami. I uwaga, nasz tutaj barman, jak już wcześniej widzieliśmy, nie przepada. Ten barman, jak już wcześniej widzieliśmy, nie przepada za tymi mocnymi, ostrymi smakami, a także za mocnymi drinkami. I niestety tutaj stwierdził, że jednak coś jest nie tak, jednak coś mu nie pasowało. Myślę, że ta ostrość była dla niego za mocna, ale w południowej Hiszpanii ten drink jest... Normalnie ten drink to jest jak u nas piwo. U nich ten drink jest produkowany w butelkach, takich małych buteleczkach, seteczkach i sprzedawany na ulicach miast dla nawet dzieci. Nie no dobra, z tym przesadziłem. <laughs> Ale głupoty gadam. Ten tonik wygląda jak gaśnica, tu Patryk pisze. <laughs> W sumie tak. A ja kojarzę, kurde, kiedyś były właśnie takie pojemniczki z tonikiem. Takie pojemniczki z tonikiem. To było takie wow, nie, że naciskaj się leciało. Ach. Dobra, nic, to ja będę kończył już odcineczek. Miło was było tu gościć, więc subskrybujcie, komentujcie, oglądajcie i zapraszam was na Facebooka. Cześć, czołem. Dobra, odcineczek skończony. Patryku, wujku, jak oceniacie?